Ole mam torpedę. Ole klamot. Mam. Jest, jest. Nie, ładny, ładny jest. Godzinka. No cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. No jak widzicie, klimat mega, także jestem nad wodą. 5 października, 4 stopnie, godzina 7 rano. Zabieram się za szczupaki. No nie wiem jeszcze, jak woda wygląda na rzece. Wiem, że ostatnio padało. No była dość mocno podniesiona, także miejmy nadzieję, że dzisiaj jest dobrze. No i co, pierwsza miejscówka z brzegu. Później mam nadzieję, że jeżeli na drugą pojadę, da się wchodzić trochę w woderach, pokombinować. Także nie przedłużam, oglądajcie. Jest, mam branie. Jest pierwszy. Ładny strzał. O, piękny strzał. Łapię z 25 minut, pierwsze branie. I wydaje się dość fajne nawet. Ale mówię, uderzył przepięknie. O, ładny, ładny jest. Woda, jak mówiłem, nie jest taka zła. Myślałem, że będzie gorsza. Także jest strącona oczywiście. Ale jest dobrze. O. O, chodź, chodź, chodź. Ładny jest szczupaczek. Jeszcze się zaplątał. No chodź, chodź, chodź. Rzut pod drugi brzeg. I mam pierwszą sztukę. Muszka pięknie pożarta. O, ładny, ładny. Jest. Powiem wam, że jak na pierwszą sztukę jest kloc. Proszę, zobaczcie. O, przepiękny. No stawiam, że takie 85, no gruby jest, jak nie wiem. Także no będzie na pewno 85 będzie miał. Zaraz będziemy mierzyć. Rzut, mówię, rzut po drugi brzeg, spuszczenie do dna, parę podbić. No i petarda strzał. No zobaczcie, no muszka.
W pysku. Zaraz będę ją wyciągał. Ładnie zassał, naprawdę. Także zapowiada się ciekawie. Zobaczymy, co dalej. Lecimy na miarce i mamy 90, no proszę, 93 cm. Pięknie. No pierwszy rzut wpada muszka, na którą no dość sporo łapałem i dość fajnie połapałem. Kolorek pomarańczowy, mój ulubiony. Zawsze się sprawdza. No powiem wam, jak to teraz wygląda. No jak widzicie, dużo piany na wodzie. Powyżej jest wodospad. Też tam dojdziemy, zobaczymy, powiemy. No i co, druga strona jest ciutkę głębsza niż mój brzeg. Mój brzeg jest ogólnie dość spokojny, ale jest sporo i drzew, i jakiegoś zielska. Także jak widzicie, rzuty po drugi brzeg, podciąganie pod ten brzeg. No i to się sprawdza jak na razie. Jedno branie, ale stawiam, że tam wyżej jest takie fajne trzciny są. Też woda stoi, także zobaczymy. A miałem branie, miałem branie. Coś uderzyło. I patrzcie, znowu, o, fala się zrobiła. Weźmie jeszcze. Ale słabiutko branie, jak nie wiem, chyba to mała sztuka. A. W akcji duży fishhead. Znaczy duży, no 30 cm, to nie taki duży, ale już masywny jest. Zobaczymy, czy jest, ale mówię, takie niemrawe to branie było. Jest, mamy go. No nie, nie jest taki aż wcale mały. Myślałem, że mniejszy będzie. No, no. Chodź, chodź. Teraz hol w pionie. Chodź, chodź do wora. Jest. Sztuka numer 2. No powiem wam, że jak widzicie, fishhead w akcji. Dwa pierwsze razy, no nie mrały takie ten branie, ale już za trzecim razem już ładnie dziobnął. Także rybka stawiam gdzieś albo po 70, a może nawet 70. Także jestem zaraz przy przelewie, także może ich tu być więcej. Dobra, kładźmy go i spójrzmy, ile ma. No jest 70, mamy 72 z kawałeczkiem. Na szczupak w podbieraku. A tu macie przynętę. Fishhead. Tak mówiłem, 30 cm. Na pojedynczym haku. Tu macie hak z tyłu. No mogę dać tutaj do zbrojkę jeszcze od dołu, ale na razie łapię z pojedynczym hakiem. Także jak widzicie, zrobi robotę. I rośnie. No płyń, płyń.
I poszli. Opowiem wam teraz, jak to wygląda tutaj. No jestem bardzo blisko przelewu. Na przelewie jeszcze nie wiem, czy uda mi się tam połapać. Jest masa piany. Nie wiem, czy tam gałęzi naniosło, czy nie. Ale jak widzicie tutaj na samym środku gałąź leży, spowalnia wodę, czyli cały środek tutaj woda stoi. No jak powiem wam, że już tu łapałem wcześniej z Maćkiem i do dna tutaj <laughs> za bardzo nie ma co rzucać. Znaczy puszczać, bo od razu zaczepy. Także mówię, dobre miejsce, także może ich stać tu więcej. Podam jeszcze kilka razy, zobaczymy. Jest, mamy następnego. Patrzcie, nie dokręciłem hamulca w ostatnim. I zobaczcie, za tym spowolnieniem, co wam pokazywałem, widzicie? Jest kolejny. O. Rozmiarowo chyba podobny będzie. Ale mówię, to jest miejsce, gdzie tych kilka może stać, także zobaczymy. Przynęta to cały czas ta sama, Fishhead. No i też chyba będzie około 70. O, może. No to melduje się kolejny. No i powiem wam, że branie przy samiutkim spowolnieniu. Spowolnienie, które no tak wygląda, że no musiał tam stać. Ale pierwsze rzutów, które zrobiłem wcześniej, no nie wyszedł stamtąd. No widzicie, tego złapałem, rzuciłem chyba raz albo dwa razy teraz <coughs> i od razu branie. Także mówię, kogoś to też będzie go 70 stawiam. Ciutkę grubszy niż poprzedni. Ten mierzy 75 równiutkę. No płyń, płyń. No jedziesz, jedziesz. I poszli. No przy przelewie niestety nie połapię, tam już jakiś wędkarz poszedł. No i jak już widzicie, dzieje się. Także jest dobrze. Słoneczko już dość wyżej. Cieplutko się fajnie zrobiło. No nic, porzucamy tu jeszcze w tym miejscu. Zrobię kilka miejsc w drodze powrotnej i lecimy na drugi odcinek. No już w aucie droga powrotna niestety nie dała ani jednego brania. Także lecimy na wodery. No mam nadzieję, że ta miejscówka na woderach będzie do obłowienia. Zobaczymy. No i co? Kij zmienię na lżejszy, żeby zabawa była. Także nie przedłużam, oglądajcie dalej. No to dobra, jestem. No, rzeka jest ciutkę wyższa niż ostatnio. Brudniejsza. No ale nic, zobaczymy. Teraz kijek zabrałem ze sobą SG2 od Savage Gear. On jest od 12 do 35. Zaczynam od muszki. Tutaj już mam stalkę założoną. Także tak to wygląda. Plecionka, no nie jest, mówię, na mocny zestaw. Plecionkę mam tutaj 0,10, także leciutko. Zaczepu tutaj dużo nie ma. No zobaczmy, co będzie się działo.
Nie, patrzcie, jest pierwsze branie już. Nawet do wody nie wchodziłem, mówię, poczekam. Rzucę tutaj. Rzuciłem muchę, przytonęła trochę. I już mam pierwszego. Ale mały, mały, ale jest. Chodź, chodź kolego. I do wora. No długo nie trwało. Zobaczcie, muszka pożarta. Pierwsza miejscówka, pierwszy rzut. Mówię, mucha przytopiała. Przytopiła się trochę, parę podbić i uderzył. No wracaj, mały zbój. Płyń, płyń, płyń. Jest jeszcze tam. I poszli. No na pierwszy rzut poleciał kolor pomarańczowy, 7-gramowe obciążenie, oliwka. Także, no widzicie, no moment i branie było. No tak wam mówiłem, zaczepów nie ma, a już jedną muchę <laughs> zerwałem. Także, no jak na razie idę powoli. No powiem wam, że na pewno w wielu miejscach nie dojdę. Także będę krążył w tej we w to. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Mamy. Siedzi. Wziął. Spod samego brzegu. A patrzcie, spadł, no. A ty. Ładny, był taki 70 przynajmniej. A z samego brzegu tam wystartował i uderzył. Zobaczcie, jest. Nieduży, ale jest. Teraz założyłem gumę. Trzecie branie. No chodź, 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 tylko. Chodź, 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 chodź. A, patrzcie, wypiął się jeszcze. A ledwo wpięty był. A jak widzicie, pod nurtem niestety jak się ciągnie. Tak to wygląda. No macie gumę Westina Fire Perch. Może ładnie, ładnie zebrał. Mamy. Mamy, mamy, mamy. Patrzcie, spadł mi kolejny na gumę, no. Ty dziadzie. Ten ładniejszy już był. A zobaczcie, prawa strona jest lekko spokojniejsza. I od razu dwie akcje. O, trzecia ryba, która spadła, no.
Mamy. Nie wiem, czy to ten sam, czy nie. Ale raczej tak, patrzcie, poprawił. Z tym nurtem to trochę ciężki temat. Cofnę się trochę na płytszą wodę. Chodź tu, chodź tu, Janusz. Jest. Chudziutki. No powiem wam, że on będzie miał 70. Jest chudy, ale zobaczcie, będzie miał 70. Będą jakieś większe ryby. To będę wychodził na brzeg na razie. Zobaczymy, co się będzie działo. I poszli pięknie. No powiem wam, że jak na razie ciekawie. Staram się trzymać brzegów, tam się wolniejsza woda. Ona szybsza i ciężko się utrzymać. No i już tam próbowałem w jedno miejsce wejść dalej. Już no nie idzie przejść, będę musiał wyjść z brzegu, przejść brzegiem i wejść do wody, tam gdzieś dalej. Ale jak widzicie, no tutaj macie zielicho przy samym tym. W wodzie jeszcze jest pełno zielska. Także jak widzieliście, rzut, no w sumie rzut i chwilka i od razu zwijałem. No ale jak widzicie, w tym miejscu dwa brania. Także porzucamy tam jeszcze. Mamy. Ole torpeda, łupa, nie. Ole torpeda. Patrzcie, założyłem obrotówkę, stoję na samym środku rzeki. I chyba mam szczupaka, nie wiem, bo nie widziałem jeszcze. Nie, ole mam piękną, o panie. Ole mam torpedę. Ole klamot. Podbierak jeszcze mi ucieka. Nie uwierzycie. Założyłem obrotówkę. Mówię, to jest woda szybsza. I mamy klamota, naprawdę klamota. O, łosoś. Tak czy nie? Nie, to brownik. O panie, chodź, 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 nie uciekaj. Ole klamot. No to powiem wam, że tak. Zobaczcie. No nie, to jest... Spokojnie, spokojnie, panie, panie. Spójrzcie. Jaki klamot. No słuchajcie, no, co się porobiło? Rybka w podbieraku leży, wypoczywa na razie. No hol dość krótki, nie był jakiś mega długi. Ole, jaka sztuka, jaka potężna, wielka po prostu, jak nie wiem. Założyłem obrotówkę czwórkę mepsika, taką.
Rzucane pod nurt, na prędkości zwijane. No i z początku jak zaciąłem, myślałem, że to jest szczupak. Ale później zaczęło tak chodzić dziwnie. No i proszę, zaraz wam go pokażę. Miarka jest rozłożona, wyszedłem na brzeg. Ale mówię, potężny jest naprawdę, wielki jak nie wiem. Zapomniałem dodać, ja jeszcze łapię w UK, także sezon pstrągowy mam do 15 października. Także pofarciło się, zaraz zobaczymy, mówię, miarka i ogień, lecimy, zobaczymy ile ma. Lecimy na miarce i miarka pokazuje 65 centów. No torpeda, spójrzcie na to. To jest torpeda, 65 centów. No przepotężny. Branie też mocne. Także naprawdę szybko go do wody puszczam, nie będę go długo męczył. Zanim go wypuszczę, oczywiście jeszcze poleży, wypocznie. Ale banan na twarzy naprawdę potężnie. I poszli. Pięknie. No nie wiem, czy branie miałem. Jest, wiedziałem, że branie. O. Tak, czułem, że branie. Ale słabe było, ale było. A teraz poprawił. O, maluszek. A jeszcze wokół mnie tu pływa. Idiot. Chodź, chodź. I do wora. No zobaczcie, przypon już zdemolowany, jak nie wiem. Gumka 12 cały czas. No proszę, no taki, ja wiem, około 60. 55 może tak. Jak płynie. Ale mówię, pierwsze branie takie niepozorne, a później ładnie już zebrał. Mam. Jest, jest. Jednego straciłem. Mamy kolejnego. Ten tak się wydaje ciekawy. Nie będzie jakiś mega duży, ale zły też nie będzie. Dobra, tak nurt mocno ciągnie. Nie, ładny, ładny jest. Chudzinka. No, powiem wam, że z 8 dych chyba będzie.
To nie spadnij, nie spadnij. Chodź, chodź. I dobra. Wejdź, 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 wejdź. Patrzcie, nie chcę dziad. Dobra, jest. No ciężko było. No długo się nic nie działo i proszę. Ni stąd, ni zowąd. Piękny strzał. Ale mówię, dwa razy mi brał, pierwszy raz mi spadł. No i podany drugi raz i proszę. Zaraz go zmierzę. Miarkę zaraz rozłożę i zobaczymy, ile ma. A muszka tym razem w dolną wargę dostał. Żółtowa. No to mierzymy go. I miareczka zatrzymała się na 85 cm. No, płyniesz, płyniesz, płyniesz. I poszli pięknie. No słuchajcie, no już kończę, no powiem wam tak, słoneczko grzeje, a mi zimno jak nie wiem, powiem wam, że <laughs> przemarzłem. No ale co, zacznijmy od początku, tak podsumowania całego wypadu. No pierwsza miejscówka, w jedną stronę szedłem, zrobiłem 3 brania. I powiem wam, że wracałem tą samą stroną, nawet puknięcia, także zmieniłem miejscówkę na wodery. No i powiem, na woderach już naprawdę rybki się fajnie odpaliły. No jak widzieliście, udało mi się złapać 5 szczupaków, jednego pięknego pstrąga. No brań szczupaka to miałem no przynajmniej 10, no kilka mi fajnych ryb też spadło. Także no działo się. No było tak, że musiałem iść wodą, głębiej się robiło, no woda wyższa, no już nie mogłem przejść miejscami tam, gdzie zawsze przychodziłem. Także musiałem wychodzić, brzegiem iść, wchodzić znowu. No ale warto było, ryby tylko i wyłącznie pod brzegami, no nie chciały w ogóle wychodzić do szybkiej wody, także jak trafiłem pod brzegiem, podbijałem, branie, strzał jest. No i druga sprawa, jak widzieliście pewnie, rzucane było i dość szybko zwijane, z tego względu, że jeszcze zielska jest dość sporo przy dnie, ale zielsko już jest coś takie słabe, że jak zahaczę to zielsko po prostu je wyciągam. Także tyle z mojej strony na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Trzymajcie się i do następnego.